Możesz myśleć, że wszystko, co się wydarzyło, było tylko przypadkiem, ale aniołowie nie działają w oparciu o przypadek. To, co on powiedział tamtej trzeciej osobie, nie było zamieszaniem, było prawdą. Powiedział, że próbował iść dalej, lecz jego serce nigdy nie przyjęło innej obecności poza twoją. Ona nie zrozumiała na początku. Próbowała sprawić, by zapomniał o tobie. Próbowała zająć miejsce, które należało do ciebie. Ale on powiedział więcej, niż chciał. Wyznał, że za każdym razem, gdy zamykał oczy, to ty się pojawiałaś. Zrobiło się między nimi ciężko, ponieważ prawda boli, gdy nie jest przeznaczona dla tego, kto ją słyszy. Aniołowie widzieli, kiedy przestał okłamywać samego siebie. Stało się to w ciszy, nie w krzyku. Zrozumiał, że uciekać od ciebie oznacza uciekać od własnej duszy. Wtedy jego energia się zmieniła. Zaczął się od niej oddalać, milczeć, tracić kolory. Ona się zirytowała, bo wiedziała, że ty, nawet będąc daleko, wciąż nad nim panujesz. A ty to czujesz. Ten ucisk w piersi, myśl, która pojawia się znikąd. To niezwykła tęsknota, to znak. Wszechświat przesuwa was oboje z powrotem do miejsca, w którym historia nie mogła zostać doko. To spotkanie nie będzie przypadkowe. Przeznaczenie nie działa poprzez przypadek, działa poprzez cel. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojej duszy, potwierdź jej odbiór, pisząc: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów. One nadchodzą, a ty nie chcesz być ostatnią, która je otrzyma.